Polskiego lasu. Witajcie tutaj. E, jestem właśnie w lesie. Poranek, czwartek, poranek. Ludzie pojechali do pracy, a ja sobie pojechałem zbierać grzyby. I teraz wam chciałem pokazać jeden z najsmaczniejszych grzybów jadalnych, jak kiedykolwiek jadłem. Ma najsmaczniejszy, mówię, najsmaczniejszy pod względem smaku moim zdaniem i pod względem konsystencji. Po prostu wszystko w nim moim zdaniem gra, pasuje i tak dalej. Ja na przykład nie lubię prawdziwków, bo one się często robią takie rozlazłe. Kozaki tak samo się robią takie rozlazłe w konsystencji. Mimo że są dobre w smaku, to w konsystencji są takie y, niefajne. Te są przepyszne. Ja je, słuchajcie, kroję na kostkę i sobie tak podsmażam na masełku, solą, z pieprzem, czasem do jajecznicy, czasem po prostu zwyczajnie podsmażam, robię sobie takie, takie coś i sobie to kładę na kanapki, e, takie podsmażone i to jest naprawdę dobre. To ma naprawdę dobry smak. Nadaje się do różnych innych potraw, czy jako farsz, czy, czy, czy nadaje się do, no, do jakiejkolwiek potrawy to wrzucisz, to będzie dobre. E, I jest tego, słuchajcie, w lasach pełno. Praktycznie nikt tego nie zbiera i ciężko to z czymś pomylić. Praktycznie wszystkie purchawki, z tego co się zorientowałem, są jadalne. Ważne, słuchajcie, żeby w środku były białe. I moim zdaniem jeszcze ważne, żeby one były dosyć twarde. Bo są, słuchajcie, purchawki, ja sobie tak, jak ja je zbieram, słuchajcie, no zawsze sobie tak zbieram i sobie tak patrzę, czy ona jest taka twarda, czy miękka, no te są twarde, więc te zbiorę. E, one raczej nie są robaczywe. Oczywiście je wykręcamy, tak, to ciężko je wykręcić, ale je wykręcamy. I słuchajcie, tak, jak są twarde, to one się tak, o, coś takiego się da zrobić, że da się tą główkę jakby oderwać. Jak się nie da tej główki oderwać, no to one już są stare i najczęściej są już żółte czy brązowe w środku, więc takich żółtych, brązowych nie jadam. Nie widziałem, słuchajcie, żeby ktokolwiek, gdziekolwiek tutaj to zbierał. Po prostu, no nikt tego nie zbiera, wszyscy zostawiają. Są różne gatunki tej purchawki. No ja akurat w tym lesie zbieram takie. Są, że tak powiem, o, to się nie chcę wyostrzyć. Dobra, ja w tym lesie zbieram takie. Są też takie większe, mi się udało jedną znaleźć. To jest jakiś inny gatunek. Ja się tam nie przejmuję za bardzo jakim gatunek, podobno wszystkie są jadalne. No niektóre są po prostu, mm, są takie na przykład brązowe, nie? Ja tych brązowych nie zbieram. E, dlaczego? Bo mają taką twardszą skórkę i jak się ją tam pokroi i tak dalej, to już nie jest takie dobre w konsystencji do jedzenia, nie? E, więc ja zbieram tylko te totalnie białe. No i takie, takie, takie no, takim gruszkowatym kształcie, tak? Mm, ja takie zbieram, nie wiem, czy... Nie słyszałem, żeby je można było się nimi otruć, tak? No purchawka to purchawka po prostu. Najczęściej jest taka jak tutaj. I mówię, jest tego dużo. Ludzie to omijają totalnie, tak? Nie wiedzą, co dobre. Ja to mówię. Jeszcze moi znajomi to się ze mnie śmieją, że w ogóle coś takiego zjadam, tak? Jak to można jeść purchawki? Przecież tego pełno w lesie rośnie, nie? To trzeba tylko, słuchajcie, takie grzyby zbierać, które praktycznie nigdzie nie rosną. E, nigdzie nie rosną. Okej, słuchajcie, wracamy do... Mam teraz patyka, słuchajcie, nie mam statywu, tylko mam zwykły patyk. Mam nadzieję, że mnie będzie widać na tym patyku.
E, słuchajcie, chciałem wam jeszcze coś opowiedzieć o tych. Jest dzisiaj czwartek rano, tak? E, ludzie sobie, wiecie, jadą w kierunku Krakowa. E, ludzie jadą w kierunku Krakowa, tak naprawdę najczęściej do pracy, tak? A ja sobie pojechałem w totalnie drugą stronę. E, w totalnie drugą stronę sobie pojechałem do lasu, e, trochę za Kraków, e, zbierać grzyby. Tak sobie, tak się w zeszłym tygodniu też tak byłem, słuchajcie, nazbierałem tak zwanych lejkowców dętych. Dzisiaj też mam nadzieję, mi się uda je nazbierać, może nagram. Na razie znalazłem, pokażę wam coś. I tak naprawdę, słuchajcie, tak sobie policzyłem, słuchajcie. Pół kilo suszonych lejkowców dętych kosztuje sto sześćdziesiąt złotych na Allegro. Ja sobie tak nazbierałem chyba z pięć kilo mokrych, no nie wiem ile będzie suszonych, ale myślę, że z kilogram suszonych będzie. Czyli tak naprawdę ze trzysta złotych tam będzie, nie? I gdybym, wiecie, to jest taka śmieszna sytuacja, nie? Bo gdybym ja ten dzień poświęcił normalnie, zwyczajnie na jakąś tam pracę zarobkową, no to ja bym pracował, a gdybym sobie chciał zjeść takich grzybów, to bym musiał potem zapłacić te sto sześćdziesiąt złotych, czyli trzysta złotych, tak, żeby zjeść te grzyby. A ja sobie pojechałem rano, w trzy godziny zebrałem tych grzybów dosłownie pięć kilo, jak nie więcej, tak? No potem resztę dnia, że tak powiem, je przebierałem, więc mi cały dzień zszedł. I taka, słuchajcie, przyjemna praca i taka, taka mnie refleksja wzięła. Czy my naprawdę musimy tak, słuchajcie, pracować? Czy to naprawdę musi tak wyglądać, nie? Że te pięć godzin, osiem godzin etatu pięć razy w tygodniu, czy to wszystko tak naprawdę musi wyglądać, nie? Skąd my się tak wzięliśmy, nie? Że taka zależność, słuchajcie, od drugiego człowieka, zależność od tego, a tymczasem ja sobie idę do lasu i tak naprawdę mam zależność od Boga, od Stwórcy, nie? Bo to Bóg daje coś takiego i ja widzę, że to Bóg daje, nie? Bóg, <coughs> Bóg daje takie grzybki, nie? I ja widzę, że to Bóg daje, tak, a nie daje mi tego człowiek. Tak się uczę, słuchajcie, takiej zależności od Boga. Od czegoś trzeba się nauczyć, od czegoś trzeba zacząć, tak? Od czegoś trzeba zacząć i dziękuję Bogu za te grzybki, tak? Hmm, taka, słuchajcie, inna totalnie refleksja, nie? Że yy, czytałem taką książkę Ochorowicza, jest piękna książeczka o narodzie polskim. Ochorowicz żył jakieś sto, sto pięćdziesiąt lat temu, no urodził się ze sto pięćdziesiąt lat temu, sto sześćdziesiąt lat temu mniej więcej, no ale opisał właśnie i wtedy on mówi, że takim zagrożeniem dla ludzkości jest etatyzm, tak? Oni wcześniej, mówi, etatyzmu w ogóle nie znali. E, Nie znali etatyzmu. Ludzie byli zatrudnieni albo jako czeladnicy, tak? No albo na jakieś płaszczyźnianie, no albo była jakaś taka, słuchajcie, yy, dziwna sytuacja, nie? Że on mówi, że ten etatyzm jest czymś takim dziwnym. Niby nas to, niby to ludzi wyzwala ten etatyzm, tak? A z drugiej strony robi z nas jakichś takich dziwnych, dziwne zależności międzyludzkie, takie, które są nie do końca naturalne.
No słuchajcie, to jest przedziwne, ale mm, ja byłem wychowany w kraju, gdzie jeszcze było trochę, wiecie, takiego zapachu komunistycznego. No i mówili ludzie, że ma być taka równość, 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 nie? Między każdym, nie? Ale jak otworzę się Biblię i zaczynam czytać, nie? I sobie myślę, kurczę, nawet Jezus, nawet w tym niebie, tak? W tym now- na nowej ziemi, jak Jezus wróci, Jezus mówi, że postawi ludzi nad narodami, postawi ludzi nad miastami i tak dalej. Więc myślę, co to jest? To jedni będą wyżej, drudzy będą niżej. Jest jakaś równość? Gdzie jest ta równość, nie? O którą tutaj wszyscy walczymy? Gdzie ta równość, nie? I słuchajcie, okazuje się, że nie, nie ma równości między ludźmi. Nie będzie równości między ludźmi. To jest jakaś abstrakcja, nie? E, Wszyscy jesteśmy równi wobec Boga, tak? Ale mm, w tym Królestwie Bożym, które Jezus wprowadził, są ludzie, którzy będą wyżej. To będą ludzie, którzy bardziej służą. Jezus nam najbardziej usłużył na krzyżu, biorąc wszystkie od nas ciężary, wziąc wszystkie grzechy, wszystkie choroby tam yy, i tak dalej, więc najbardziej nam usłużył. I tak samo są ludzie, którzy bardziej lub mniej służą. Właśnie miłością, właśnie czymś takim, nie? Co Jezus usłużył. I ci ludzie są wyżej, ci będą wyżej, tak? W ogóle, bo jak się wiecie, jest takie popatrzenie na świat. O, ten się ma wyżej, ten, tego trzeba coś tam, z tym to trzeba, wiecie, być, on jest wyżej, on jest nad innymi i tak dalej. No, no tak po ludzku to wiecie, nam wszystko nie pasuje, nie? A, bo ten się tam w pychę wpada, coś tam, nie? Ten, ten ma większe, wiecie, koneksje, ten więcej może załatwić, mniej pracy i tak dalej. E, a tak naprawdę w Biblii rzeczywiście jest ta hierarchia, nie? I ma być ta hierarchia i ona jest dobra. Tylko ta hierarchia jest na innej zasadzie. Jest na zasadzie służenia. To jest tak, słuchajcie, inne od tego, co jest tutaj w świecie. Ehm, że to się, no tak w ogóle, wiecie, z jednej strony jest atak na taki, na tą hierarchię, że hierarchia jest zła, a z drugiej strony, no bo hierarchia jest zła, bo rzeczywiście widać, ile to zła się na świecie dzieje z powodu takiej hierarchii, nie? A z drugiej strony, słuchajcie, Bóg nam mówi, że hierarchia jest, tylko hierarchia jest w służeniu i największy jest ten, co najbardziej służy. No tak, tak słuchajcie, z taką refleksją się chciałem poranną podzielić. Okej, słuchajcie, trzymajcie się. Ja wracam do zbierania grzybów. Może mi się jeszcze uda nagrać te lejkowce dęte, bo chciałem wam bardzo pokazać. Tymczasem zachęcam do zbierania purchawek, ale tylko najlepiej takich, które, słuchajcie, się e, właśnie tak odkręcają od tej główki. One są przepyszne, naprawdę je polecam. Mało kto je je. I to jest też ciekawe, słuchajcie, że mało kto je je. Ja już mam, słuchajcie, taką siatkę nazbierałem. Akurat nie zbieram ich do koszyka, bo w koszyku mam yy, kanie. W koszyku mam kanie. Zbieram, że tak powiem, e, do tego, no bo je można, one się nie, nie ugniotą w takiej siatce, nie?
E, one się nie ugniotą. Słuchajcie, ciekawe jest to, że to jest takie niesamowite też, nie? A propos takiej równości, nie? A propos takiej równości, słuchajcie, to mm, widzicie, u mnie w domu nikt purchawek nie zjada, tak? Ale jak ja powiedziałem, że jem purchawki, to od razu rodzice powiedzieli, a przynieś nam kiedyś, nie? Takie zrobione i tak dalej, spróbujemy, nie? Ciekawe, bo to sam powiedziałem o lejkowcach dętych, powiedzieli, żebym nie przynosił, bo są czarne, nie? To są białe. E, ale o lejkowcach dętych jeszcze opowiem. Ale w każdym razie przynieś nam. To jest niesamowite, tak naprawdę zobaczcie, co się dzieje, tak? Zobaczcie, co się dzieje w momencie, w którym oni by sami tego nie zebrali. Koledze powiedziałem, że jem purchawki. Kolega mówi, zaproś mnie kiedyś na purchawki, nie? I tak dalej. A sam się sam chodzi do lasu, widzi te purchawki i ich nie zbierze, nie? To jest tak niesamowite, że yy, tak naprawdę sam nie zbierze, nie wiem, boi się, nie ma tradycji, nie umie i tak dalej, ale jak mówi, zaproś mnie na purchawki, tak? I zje ze mną, zobaczy, że ja jem, to on też będzie umiał zjeść, nie? I to jest yy, to samo, słuchajcie, Jezus zrobił, tak? Jako pierwszy yy, poszedł do Boga, tak? Jako pierwszy yy, pokazał nam drogę. Jest tą drogą dla nas do Boga, nie? I znaczy to samo. Mówię, że to samo w sensie zrobił coś pierwszy. Jest pierwszym dzieckiem, pierwszym synem pierworodnym Boga, tak? Zrobił coś jako pierwszy i pokazał nam drogę. I tak samo, słuchajcie, dzieje się na tym kanale, opowiadam o wierze różnie i tak dalej, jak ktoś coś jakby sprowadzi z nieba. Jak sobie poczytacie, poszukacie informacji o Smithie Wigglesworthie, są takie nauczania po polsku jakieś przetłumaczone na internecie. Smith Wigglesworth, Smith Wigglesworth, nie? I tak dalej. On jest nazwany tak zwanym apostołem wiary. Działo się, słuchajcie, przy nim niesamowite rzeczy, bo on chodził, nakładał ręce, uzdrawiał i tak dalej, kiedy inni jeszcze tego nie do końca, nie do końca w to wierzyli. Ale on był jakby takim pierwszym, można nazwać, ktoś to nazwał fajnie na kazaniu, przecinakiem, nie? On po prostu był jakby takim pierwszym, który takie rzeczy zaczął robić. I teraz inni ludzie, jak zobaczyli, że on takie rzeczy robi, też tego zapragnęli, bo zobaczyli, że tak naprawdę to wszystko, co było wcześniej na początku w dziejach apostolskich, może teraz żyć. I tak naprawdę widząc jedną osobę, która coś takiego robi, inni tego zapragnęli. To jest, słuchajcie, niesamowite. Inni też zobaczyli, że też tak mogą, tak? Skoro u Boga to można, tak? Skoro to Jezus tak naprawdę załatwił, a nie żaden Smith, nie? I tak dalej. No, no zobaczyli, że też tak mogą. To jest, słuchajcie, niesamowite, że nawet tu na ziemi też ta hierarchia tak naprawdę jest. Ja mówię, ja mnie tak uczyli, jak ja się nawracałem, nie? Że no, każdy jest równy wobec Boga i tak dalej, ktoś się tam wywyższa i tak dalej. Nie. Jest ta hierarchia tak naprawdę. Są ludzie, yy, są ludzie wyznaczeni do czegoś. Na przykład ja w zborze mam pastora, pastor jest no, wyznaczony do zorganizowania tego wszystkiego, tak żeby to hulało, tak? I tak dalej. Ehm, Jak chcecie do mojego pastora zadzwonić, to wejdźcie na stronę kierunek jezus kropka p l i tam do niego można zadzwonić, chyba w środę odbiera telefony zawsze. W każdym razie można zadzwonić, pogadać, po, porozmawiać i tak dalej. W każdym razie jest ktoś wyznaczony do jakiejś rzeczy robienia, tak? Ja byłem taki wychowany, ja się tak nawracałem i oczywiście wszyscy mają być równi, ktoś się tam wywyższa, ktoś się poniża i tak dalej. Wszyscy mi powiedzieli, że pastorzy się wywyższają, nie? I coś tam i znowu będzie to samo, co w kościele katolickim. Nie, słuchajcie, jest naprawdę inaczej, to naprawdę inaczej wygląda, tak? Ehm, tu ludzie są naprawdę, żeby służyć. No jedni służą lepiej, drudzy gorzej, ale naprawdę mm, chodzi o służenie innym. Naprawdę chodzi o służenie innym i o pokazywanie ludziom też naprawdę, jak, pokazywanie wzrostu. Gdybyśmy wszyscy byli na równej płaszczyźnie, tak jak ja byłem uczony, nie? Tym postkomunistycznym myśleniem, tak naprawdę demokratycznym również, bo w demokracji y, też wszyscy mają być równi, każdy ma mieć równe szanse, nie? <coughs> Też jest coś takiego, taka, tak na pewno taki socjalizm w pewnym momencie, nie? Okazuje się, że nie, totalnie nie. Jedni są wyżej, drudzy są niżej. Dzięki temu mamy wzrost. Ktoś coś pokazał, jak na przykład ten Smith Wigglesworth pokazał, że w wierze można osiągnąć znacznie więcej. Tak samo ludzie poszli za nim. Był na przykład jeszcze John G. Lake, który chodził i uzdrawiał. Też pokazał, że można chodzić, kłaść ręce na chorych i uzdrawiać, nie bać się chorób, bo Jezus wszystko pokonał. Mimo że historię miał tragiczną, bo pochodził z rodziny, gdzie poumierało naprawdę bardzo dużo ludzi, nie? Jak piszecie sobie John G. Lake. Jak piszecie sobie John G. Lake, to historia miał, poumierało w jego rodzinie dużo ludzi, ależ w końcu on się jakoś przebił w wierze i zaczął chodzić, kłaść ręce na chorych i uzdrawiać. I był tak naprawdę, jakby każdy był równy, tak jak ja byłem wychowany, nie? Że musimy wszyscy zawsze równać do tego najniższego, czy do średniego, czy do czegoś. Eee, coś mi tu stuka, ale to chyba cięcie. Okej. <laughs> To by to, to byśmy nie mieli takich przykładów, nie? Więc mm, pamiętajcie o tym, że ty też tak naprawdę, jak zaczniesz szukać Boga, możesz coś jakby ściągnąć z nieba i pokazać innym. Nie jesteś skazany na bycie, że tak powiem, równym. Jesteś skazany na to, żeby coś ściągnąć z nieba, pokazać innym, na bycie tak naprawdę wyższym, ale nie wyższym w ramach pychy, tylko wyższym w ramach służenia, tak? No John G. Lake na przykład pojechał do Afryki, gdzie była epidemia, tak? I on tam naprawdę służył. Chodził, kładł ręce na chorych i byli uzdrawiani. I tam były takie sytuacje, że ludzie to na przykład badali, nie? Co się dzieje, nie? Jak to się dzieje. No i dosłownie położyli mu taką, to była jakaś choroba, nie pamiętam tej choroby, ale była jakaś taka choroba, że piana ludziom leciała z ust, nie? Takim umarlakom już, nie? I, i położyli mu tą pianę z zarazkami na rękach, tak? I pod mikroskopem patrzyli, jak te zarazki po prostu umierają, znikają, nie? To było niesamowite, słuchajcie. Takie rzeczy się działy. U nas o tym cisza, naukowcy o tym cisza, no po prostu i tyle, nie? W każdym razie pamiętajcie, że nie jesteśmy stworzeni do tego, aby być równym. Jesteśmy stworzeni do tego, by być jedni wyżej, drudzy niżej. Ci, co najwięcej służą, ci być wyżej po prostu. Jezus jest najwyżej, bo nam najbardziej usłużył na swoim tronie, tak, który był krzyżem.
Ehm, Okej, trzymajcie się. Tyle na dzisiejszy poranek. Hej!